7. Prawie jak autobus. Coś tam się... A, za płotem jest plac, gdzie... Piękna, co? Inscription, R-Design. Nic o tym nie świadczy. Wygląda na zwykłą. Aha, ale ładna. Jest plac, gdzie sprzedają materiały budowlane. Stalowe, przepraszam. I tam nadupcają tymi kafarami. Żeby nie zgubić dla widza briefu, bo zabrałem z audiczki, jest pięknie. Tydzień temu kupionej. I brief transportuję w bezpieczne miejsce, czyli jutro kurierem DHL muszę to wysłać. Jednakże wcześniej muszę mieć od widzu adres dostawy. Takie za 20 tysięcy ostatnio poszedł z head-upem, z panoramą. Ten też ma head-up. Przeważnie są 1.3 benzynowe, 160 koni. To jest ten sam motor. Rocznik jest niepodany. Ciekawe, świeże auto. Ja wiem, że wy wolicie chińskie elektryki, ale z drugiej strony GLB 150 mocy. GLB mocy mi nieznanej. Brak oznaczeń. W środku zazwyczaj jest podobnie, a jednak inaczej. Tu są tak zwane taborety. Tu jest bardziej sporcik. 20 koła euro powiedział Alik za tą BMW E30 w cabrio. Jej 18. 20, nie wiem, już się pogubiłem. Tutaj czuję grilla, bo widzę zadymę. A ta kiełbaska by się jakoś przydała, siadłoby.
To są grubsze sztuki. Artek w kolorze, jak nazwać, morskim. Bez samoparkownika. Bez samoparkownika rzadkość. Nie jest w RC, dlatego jest taki sobie. Ciekawy. Tu ostatnio wzięliśmy, Wizu wziął RS-a przyjemna. W nowych lampach. Tutaj ostatnio Widzu wziął 23 rok Volvo XC4, XC60, przepraszam. Przebiegu z 50-60 tysięcy miało. Bardzo przyjemny był. Bardzo. Świeży taki, no. Świeży. 35 tysięcy euro pobulił, ale auto jak nówka. W reszce przyjemnie. Mondas, Mondas. Pykamy sobie dalej. Golfik 6 z haczykiem choinkowym. I to jakaś nowa marka, bo być może Chińczyk. Skubany jak się obtuningował. Chyba że Bruno jest synem, tylko dlaczego dał sobie na czołowe, na pierwszy strzał. Napis Majster Tata Sensie być może. Dwie szare. Lampa stara, lampa nowa. Guten Morgen. Idziemy na placyk obok, lecimy dalej. Jak towar schodzi.
Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie Carvertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro 600.